Cześć, ja jestem P G Games i zapraszam do kolejnego materiału z cyklu Dying Light dwa Stay Human i musimy podążać za Hakonem, który y, będzie wiedział, y, gdzie znaleźć biomarker, który Aidenowi jest po prostu niezbędny. No i cóż, lecimy za nim. Zobaczymy. Zobacz. O! O, o, o!
<laughs> Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ech, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
Jak dostać się do tunelu? Pomożesz mi się tam dostać?
Możesz mi pomóc? Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Skąd jesteś? Długo szedłeś?
Dwa tysiące kilometrów.
O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził?
E, proste, nie dałem się ugryźć.
Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Harran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratowało.
Jak się dostaje biomarker?
A nie dostaje się. Chyba że ma się kontakty. Ja mam. Chodźmy. Przy okazji. Hakon.
Aiden.
Miło cię poznać.
No to już wiemy.
Witaj <laughs> w raju.
Co ty nie powiesz? No miasto prezentuje się naprawdę fantastycznie.
Tutaj.
Co, mam po prostu sobie tak skoczyć? A!
Ej, sprawny jesteś!
Było się w wojsku.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet to lubiłem, ale mi przeszło.
Już myślałem, że nie dosięgnę.
Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą.
Ała! To się nazywa upadek.
<clears throat> I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto. No, dawaj.
O kurde, co jest? Skończyła mi się wytrzymałość?
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej, jeśli się przeżyje, rzecz jasna.
No co jest?
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
Aaaa. Niepotrzebnie się wspinam, koleś mi drabinę opuścił. A co tutaj mamy? Lawenda żywica. I tu jeszcze... Proszę, możemy zgarnąć miód? No jasne. Tutaj coś było? Dobra. A tutaj? Tego rozumiem otworzyć nie mogę. Jeszcze z tej strony coś bym przeszukał chętnie. Ale chyba... Tu jeszcze mamy rumianek. E, naturalny balsam, który leczy rany. Przytrzymaj A, żeby użyć. E, wytwórz. Dobra. Lecimy do niego.
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się pielgrzymów, ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
No ale ja już zebrałem. W trakcie przemierzania Villedoru wypatruj zagajników dachowych, miejsc pełnych roślinności, które rozpoznaj dzięki rosnącym tam wysokim żółtym drzewom. Miejsca te to świetne źródło miodu, rumianku i innych zasobów, dzięki którym wytworzysz leki i inne przedmioty jednorazowe. Jeśli znajdziesz się w potrzebie, być może natrafisz w nich także na jakąś broń. O, ciekawe. Ale ja już tutaj zebrałem. Może nie wszystko.
Ludzie zostawiają w takich miejscach sporo rzeczy. Na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
Może nie wszystko.
No ale to co? Może jeszcze tutaj teraz się aktywowało. Tak.
Co to?
Kryształy. Ktoś musiał je tu schować. Powstały po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę. A ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
No pięknie to, kurczę.
No dawaj, dawaj.
Piękny ten parkour jest tutaj.
Stój!
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują. Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
Powiedz mi o nich coś więcej, to brzmi znajomo.
Na szlaku sporo twardzieli wspominało o nowym porządku. Zawsze chodziło o to samo gówno.
Tia, tu jest podobnie. I robi się coraz gorzej.
Powiedz mi o nich więcej.
<laughs> Uważają się za naszych prawych obrońców. Tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać.
A, sprawnie im poszło.
Ta, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
Kurczę, ta wytrzymałość szybko się wyczerpuje.
Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek. Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię. Dostaniesz za to biomarker. Kurwa. Szlag.
Nie ma?
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlag trafi.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
Powiem tylko, że dał mi go były naukowiec G R E Dylan. Zabił go niejaki Waltz. Przed śmiercią Dylan dał mi ten klucz, żeby Waltz go nie dorwał. Zawiera jakieś istotne dane. Może w Rybim Oku coś wiedzą.
No, przekonamy się.
Oho.
Ja pierdolę, zaspaliśmy. Plan B, spierdalamy.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest.
Znajdźmy lampę U V. Bazar. Damy radę. Za mną, chodź.
Światło U V to symbol bezpieczeństwa nocą. To jedyna rzecz, która gwarantuje ochronę przed zarażonymi, dlatego wypatruj go, kiedy uciekniesz w pościgu. Przytrzymaj R, aby by użyć zmysłu przetrwania i oznaczyć w nocy najbliższe źródło światła U V ikoną, ikoną.
Są blisko. Dawaj! Tam, w stronę światła. Słyszysz to?
Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę. Otwierać! Halo! Stój w świetle!
Hakon...
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
Kurwa.
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz!
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
No nie wierzę.
Otwórz!
Nie wpuści nas?
O! Ty jebany.
I co teraz?
Hakon woła swoich ziomków.
Lecimy do Kliana. Nie ma czasu. Biegnij! Szybko. Zaraz nas dorwą. Nie odwracaj się! Biegnij! Szybciej! Jest ich coraz więcej, Aiden. Już blisko! Tam będzie bezpiecznie.
A kurde. Spier... Kurczę, ja nic nie widzę. Kurczę, ja nic nie widziałem normalnie.
No co, nie mogę się wspiąć?
Kilian! To ja! Otwórz!
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich!
Kurczę, mam z nim walczyć teraz?
Kilian! Kurwa, Kilian, otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał rano w moje zwłoki. Ech, ty chuju! No walcz! Otwieraj! Jeszcze się policzymy! Dawaj, Kilian!
Cholera, ile ich jest?
Jeszcze Kilian! Dawaj, Kilian! Puść mnie!
O, udało się.
Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Hakon, otwórz te drzwi!
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
To już wszyscy?
Chyba tak.
Pościg dobiegł końca, wreszcie. O skubany.
Już kurwa po nas.
Ja pierdolę, Kilian!
No wreszcie.
Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
A ten to kto?
No dobra, może przedstawimy się najpierw.
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co? Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn. Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu.
Ha, ha, ha.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym.
Ha, ha, ha.
A mogłeś gotować.
No to chodźmy spać w takim układzie.
Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj.
Schowek gracza, skrytka.
Życie byłoby łatwiejsze.
No, wypadałoby... Może poczekajmy, aż znajdziemy jakiegoś handlarza i co nieco sprzedamy. Nie mam tu nic więcej.
Żadnych nocnych biegaczy, hakonów czy dylematów.
A jeśli chodzi o... Jeśli chodzi o ekwipunek, to ja tutaj mam na przykład postrzępiony siekacz. Obrażenia trzynaście, siedemnaście, osiemnaście, ale trwałość czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt.
Żebyśmy poużywali sobie teraz to. Tak dla odmiany.
Ejden, babejden, ecie, pecie. Znajdź mnie.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital. Bierzesz?
A, bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
Wskaźniki zarazy. Nowe zadanie związane z fabułą. Yy, poczekajcie, to sobie zobaczymy. Yy, mamy tak. Zadania. Hakon powiedział, że biomarkery można znaleźć w pobliskim szpitalu. Taka wyprawa byłaby jednak niebezpieczna. Czy naprawdę mogłem mu ufać? Spotkaj się z Hakonem. Tutaj mamy nagrody, jakie możemy otrzymać. Na przykład tutaj mamy punkty doświadczenia. O, tysiąc punktów. No dobra, a na przykład tutaj i tutaj. No nic, ja nic nie będę zmieniał. Nic nie będę zmieniał. No ale zastanawiam się, czy by teraz tutaj jeszcze się nie rozejrzeć. Moi drodzy. Co to jest? Patrzcie, nie mogę tego... O, teraz dopiero się jakoś aktywuje. Gangrena. Maczeta. Co jeszcze? Szafka? Nie, szafka jest nieaktywna. No dobra, moi drodzy, to w takim razie w następnym odcinku spotkamy się z Hakonem, na to wygląda, i będziemy kontynuować tą wspaniałą przygodę. Tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia już niebawem. Cześć!